Pilska Akademia Umiejętności to projekt skierowany do pilskiej młodzieży, uczniów klas średnich. Po raz czwarty spotykamy się w grupach łączonych z przedstawicielami biznesu.
Było to dla nas na pewno cenne doświadczenie.
Nasza praca dotycząca pilskiego schroniska polegała głównie na wykonaniu planu marketingowego.
Możemy nagrać reklamę przede wszystkim, co jest też nauką na przyszłość.
Była to rzecz, z którą wcześniej się nie spotkałam.
Bardzo dobrze mi się współpracowało z ludźmi z grupy i ze schroniskiem.
Zderzenie młodych ludzi z realiami życia gospodarczego na pewno wyjdzie im na dobre.
Ten projekt rozwija wiele umiejętności, które są przydatne w dorosłym życiu i myślę, że każdy mógłby spróbować wziąć w nim udział, ponieważ naprawdę wiele można z niego wynieść.
Dla nas jest to sposób, żeby zobaczyć, jak funkcjonuje taka firma.
Tutaj jest luźna atmosfera, dobrze się pracownicy ze sobą dogadują.
Nasi opiekunowie tutaj z firmy S T X byli dla nas bardzo mili, bardzo nam pomogli.
Są to ludzie bardzo mądrzy i pełni pomysłów.
Spotkaliśmy się całą grupą zazwyczaj, nigdy nie było takiego dnia, żeby ktoś nie dotarł.
Jestem pod wielkim wrażeniem tego, jak oni się między sobą dogadywali.
Mieliśmy okazję popracować z młodymi, ambitnymi, kreatywnymi ludźmi, przekonać się o tym, jaka jest siła ich pomysłów.
Trzeba potrafić się zgrać.
Nauczyłam się pisania planu marketingowego.
Komunikacji z innymi ludźmi, rozmowy.
Liznęliśmy też trochę umiejętności odnośnie tworzenia reklamy. Wreszcie wiemy, z, z czym to się je.
Na pewno to nie jest tylko i wyłącznie przyrost jakiejś wiedzy, ale zdecydowanie też kształtowanie różnych umiejętności.
Efekty według mnie są świetne. Ja oczywiście do samego końca będę im kibicowała i trzymała za nich kciuki, również po zakończeniu całego projektu.
Bardzo ciekawy projekt, aktywizuje młodzież, jakby umieszcza ich, pokazuje im współczesny biznes, współczesne technologie.
Firma była nam w ogóle nieznana, jesteśmy z liceum, nie mamy w ogóle do czynienia z takimi nowinkami technologicznymi, w ogóle nie związane z techniką. Więc przyszliśmy tutaj do firmy, zapoznaliśmy się, okazało się, że to jest całkiem ciekawe.
No i podczas Pilskiej Akademii Umiejętności, na spotkaniach, które się tu odbywały, w większości mówiliśmy o scenariuszu filmu, który nagrywaliśmy, żeby wypromować firmę. I pan Michał, czyli nasz opiekun z Pilskiej Akademii, oprowadzał nas po firmie, opowiadał o jej historii i o tym, jak przebiegają wszystkie procesy.
W ciekawy sposób podchodzą do tego, niesztampowy. Nie spodziewaliśmy się takich rozwiązań, które nam zaproponowali, ale większość z nich zaakceptowaliśmy i jakby trzymamy za nich kciuki.
Praca y, dla Thule w ramach Pilskiej Akademii Umiejętności była naprawdę bardzo do, fajną przygodą.
Spotykaliśmy się w weekendy oraz w tygodniu podczas zajęć lekcyjnych.
Jestem bardzo zadowolona z tej współpracy. Była bardzo taka profesjonalna.
Warto brać udział w takich przedsięwzięciach, ponieważ y, uczy to bardzo wielu rzeczy, takich jak organizacja czasu, czy też właśnie tworzenia planu marketingowego, tworzenia filmu.
Była w nim scena, w której grupa konstruktorów z firmy musiała wraz z nami usiąść przy stole i udawać kreślenie jakiegoś projektu, to tam czasami różne y, pomniejsze y, sytuacje wynikały.
Byliśmy i na miejscu tu w Pile, ale też byliśmy w Hucie Szklanej, gdzie jest większa produkcja.
Świetna inicjatywa e, pozwalająca rozwinąć się tym młodym ludziom, zobaczyć też, jak funkcjonuje zakład od środka.
Wyglądało to bardzo ciekawie, musieliśmy się zaprezentować, musieliśmy się pokazać tym młodym ludziom, ale też przy tej okazji dowiedzieć się, co dla nich jest ważne, co oni chcieliby pokazać i co dla nich jest wyróżniające w naszym zakładzie.
Poznajemy właśnie od podszewki, jak taka praca wygląda.
W filmiku przedstawiliśmy właśnie taką rodzinę, która marzy o takim idealnym mieszkaniu.
Każdy nagrywał jakieś inne sceny i to wszystko łączyliśmy w filmie, który miał ukazywać okolice oraz mieszkanie, które oferuje nasza firma.
Zaskoczyło mnie to, z jakich materiałów budują mieszkania.
Praca jednak przy projekcie to nie jest to samo, co przy jakichś projektach szkolnych. Na pewno poznałem bardzo dobrze działanie firmy od kuchni.
Współpraca z młodzieżą naprawdę układała się fantastycznie. Mnóstwo ciekawych pomysłów, koncepcji, zarówno w zakresie planów marketingowych. Młodzież wykazała się naprawdę dużą wiedzą w zakresie budownictwa. Generalnie mogę oceniać jedynie pozytywnie.
Zobaczyłyśmy Grapil od zaplecza. Zdziwiłyśmy się, jak to wszystko może wyglądać, ponieważ nie zdawałyśmy sobie sprawy, że szycie wymaga aż tyle skupienia.
Myślę, że jest to z pewnością bardzo dobry pomysł i bardzo dobra akcja, która po prostu po pokaże im na początek chociażby, jak to będzie.
Kręcenie filmu było dla nas bardzo dużym wyzwaniem.
Była burza pomysłów.
Warto brać udział w takich projektach przede wszystkim dlatego, aby się rozwijać.
Jestem z nich dumna, że pomimo codziennych obowiązków szkolnych podjęły się tego wyzwania i stworzyły ciekawy projekt.
Głośno się nie mówi, na czym polega tak naprawdę świat druku i właśnie nauczyliśmy się całego segmentu drukarskiego.
Plan marketingowy mamy gotowy, współpracowało się bardzo dobrze.
Film to był nasz jakby pomysł, szukaliśmy trochę inspiracji w internecie, trochę samemu coś tam wymyśliliśmy.
Nauczyłem się przede wszystkim odpowiedzialności, współpracy z innymi osobami, otworzyłem się bardziej na ludzi.
Bardzo podziwiam ich, że zrozumieli, jak działa nasza firma, za to, że dali radę, że poznali wszystkie procesy.
Pilska Akademia Umiejętności to projekt, który daje szansę młodzieży w zapoznaniu się z lokalnym rynkiem pracy, pracodawcami. Więc jest to szansa zarówno dla uczniów, jak i dla pracodawców. Pracodawcy mogą poznać potencjalnych kandydatów na przyszłych pracowników.
Julka, Zuzia, Kacper, Kuba wraz z opiekunem podjęli wyzwanie wejścia w nasz świat.
To bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ dowiedzieliśmy się o rzeczach, o których nie mieliśmy pojęcia.
O historii firmy tak naprawdę dużo ciekawych rzeczy, jak firma powstała, czym się zajmuje.
Wychodziliśmy z choinkami na ulicę, a jest wiosna i ludzie reagowali tak, że po prostu myśleli, że myliśmy święta.
Zaangażowanie uczniów oceniam na poziomie bardzo wysokim. Kreatywność, dobre pomysły i jakby efektywność działań przyczyniła się do tego, że myślę, że wspólnie stworzyliśmy fajny projekt.
Zaangażowani, punktualnie, zadawali bardzo dużo pytań.
Mam nadzieję, że, że po prostu w przyszłości więcej będzie takich projektów, które właśnie łączą ludzi.